Dzień dobry Państwu. Dzisiaj drugi odcinek z serii Nawiedzonej Szkocji i dzisiaj zapraszam Was do Bangour Village Hospital. No drones. Ciekawa tabliczka. <laughs> Tak więc znajdujemy się w Bangour Village Hospital. Jest to opuszczony szpital psychiatryczny powstały w 1906 roku. Natomiast pierwsi pacjenci zostali tutaj przyjęci w 1904 roku. Szpital w latach swojej świetności był jednym z najlepszych szpitali psychiatrycznych w całej Wielkiej Brytanii oraz był pierwszym szpitalem w Szkocji wybudowanym na wzór kolonii, wioski. Dodatkowo w okresie pierwszej, jak i drugiej wojny światowej szpital, jak i wszystkie budynki przynależące do szpitala pełniły funkcję schronienia dla rannych żołnierzy. Natomiast przed wojną, po wojnie, jak i w okresie dwudziestolecia międzywojennego szpital wracał do swojej normalnej funkcji. Wygląda jak przystanek autobusowy. Jest jedna uliczka, tutaj druga. Teren całego szpitala jest po prostu ogromny. Żeby Wam to uzmysłowić, to sprawdziłem. Cały obiekt, cała wioska, bo tak to się nazywa, mieści się na obszarze 960 akrów. Przeliczając to na boiska do piłki nożnej, wychodzi 550, około 550 boisk do piłki nożnej. To jest właśnie teren całej wioski szpitalnej.
Na terenie obiektu znajdowało się około 30 budynków. To, co widzicie za mną, jest to wielowyznaniowy kościół. Natomiast znajdowały się tutaj również takie budynki jak piekarnia, własne gospodarstwo, stacja kolejowa, sklep, biblioteka, sale rekreacyjne. Także pacjenci mieli tak naprawdę tutaj wszystko, czego potrzeba im było do takiego codziennego, normalnego funkcjonowania. Tam, jak podają źródła, wielowyznaniowy kościół powstał troszeczkę później, gdyż został wybudowany w 1924 roku. Szukając informacji o tym miejscu w internecie, jak i oglądając różne filmy na YouTubie, niektórym youtuberom udawało się wchodzić do wnętrza niektórych budynków, natomiast z tego, co ja widzę dzisiaj, wszystkie wejścia są szczelnie zamknięte, bardzo wiele wejść, jak i okien jest po prostu zamurowanych. Dodatkowo, jeżeli ktoś z Was chce się tutaj wybrać, pamiętajcie, że śmiga tutaj dookoła biały van ochrony. Dopóki sobie spacerujecie i nic nie szkodzicie niczemu, to wiadomo, jest ok. Natomiast jeżeli gdzieś tam zaczniecie się wciskać do środka, do jakichś budynków, to najprawdopodobniej Was stąd pogonią. Willa numer 1. Willa numer 1. Jest kolejny przystanek autobusowy. O. Dzisiaj natomiast jedyne, co możemy tutaj spotkać, to właścicieli psów chodzących tutaj na spacery. Natomiast miejsce, jakby to powiedzieć, jest dosyć takie mroczne. Mimo że jest sobota, godzina 8 rano. Roztacza wokół siebie taką nieprzyjemną aurę. Ciężko mi to określić bliżej, natomiast nie jest to pozytywne miejsce, o tak. To chyba najbardziej trafne określenie. Likwidacja szpitala rozpoczęła się w 1989 roku.
Natomiast ostatni pacjenci opuścili go w 2004 roku. Tak więc praktycznie szpital funkcjonował równo 100 lat. Od 1904 roku do 2004, mimo że oficjalne otwarcie nastąpiło w 1906, to tak jak powiedziałem Wam wcześniej, pierwsi pacjenci trafili tutaj w 1904 roku. A likwidacja szpitala nastąpiła dlatego, że w pobliskim Livingston został otworzony szpital świętego Johna. Nie pamiętam już. Wydaje mi się, że świętego Johna. I on przejął rolę tego szpitala. Tak jak wspominałem, w okresie pierwszej, jak i drugiej wojny światowej szpital ten był schronieniem dla rannych żołnierzy, jak i ofiar wojen. I tak jak w trakcie pierwszej wojny światowej był on w stanie pomieścić około 3000 ofiar, tak podczas drugiej wojny światowej wybudowano tutaj aneks, żeby móc pomieścić większą liczbę ofiar. A następnie po zakończeniu drugiej wojny światowej aneks ten został głównym budynkiem szpitala psychiatrycznego. I tam w tym budynku specjalizowano się w leczeniu oparzeń oraz w chirurgii plastycznej. No i tutaj też jakby pierwsza nawiedzona historia, którą opowiadali pracownicy, rzekomo, z tego co udało mi się znaleźć, pracownicy, personel szpitala po okresie wojen opowiadał o takiej mrocznej aurze, która panowała w szpitalu, w budynkach szpitala, a spowodowana ona była przez duchy weteranów wojennych. Za mną The Shop. Tutaj jest sklep. Niesamowita, niesamowita infrastruktura. 18, 19, 20. Ja postaram się znaleźć willę numer 9 i jeżeli uda mi się ją znaleźć, to tam pokażę Wam, opowiem Wam o kolejnej nawiedzonej historii związanej z oknem willi numer 9. Nie ma jak wchodzić do środka, więc postaram Wam się chociaż pokazać przez coś takiego, jak to wygląda w środku. Kolejny przystanek autobusowy. I wiecie co, naprawdę jestem akurat w trakcie treningu, tutaj biegam sobie po prostu, żeby połączyć dwie rzeczy naraz. Natomiast obiegłem mniej więcej pętlę, gdzieś tam zatrzymywałem się, nagrywałem, może się cofnąłem o kilka metrów, żeby coś zobaczyć, obchodziłem jakieś budynki. W każdym razie pętla, żeby obejść cały obiekt, mam nadzieję, że udało mi się obejść za pierwszym razem cały obiekt, wyniosła prawie 5 km.
Tak więc <clears throat> spacerując, biegając, cokolwiek tutaj, naprawdę ma się poczucie, że jest się w takiej opuszczonej wiosce. TSSU. Jakieś pomysły? Co to może być? Cokolwiek to jest, to jest tu. TSSU. Tu mam jakiś garaż. Wszystko jest tutaj mega, mega zarośnięte, tworząc takie zacienione gdzieniegdzie alejki. O, tak jak widzicie tutaj. To co możecie zobaczyć o tam. Wydaje mi się, że to był właśnie główny budynek szpitala, który miałby być wybudowany właśnie w okresie II wojny światowej. Całkiem niedawno odkryto, że ciała 566 pacjentów tego szpitala zostały pochowane w nieoznakowanych grobach, nie na terenie obiektu, natomiast na trzech <clears throat> pobliskich cmentarzach. Sam kompleks szpitalny, z tego co mi wiadomo i z tego co szukałem, nie ma swojego cmentarza. Kolejna taka mała ciekawostka. We wrześniu 2009 roku teren szpitala został wykorzystany przez służby antyterrorystyczne Szkocji do przećwiczenia procedur usuwania zanieczyszczeń w przypadku incydentu nuklearnego, chemicznego czy biologicznego. W roku 2014 podobno nieruchomość, cały kompleks nieruchomości został wyceniony na 8 milionów funtów, co uczyniło to najdroższą opuszczoną nieruchomością na terenie Szkocji. Natomiast 14 ze wszystkich budynków, to jest oczywiście stan na 2014 rok, także 14 ze wszystkich nieruchomości, które znajdują się na terenie szpitala, jest zaklasyfikowane przez Historic Scotland jako budynki zagrożone. Niestety nie udało mi się namierzyć willi mieszkalnej numer 9. Natomiast patrząc po konstrukcji tego budynku można domyślać się, że jest to inna willa mieszkalna. Tych willi było kilka na terenie obiektu. Dalej jest. Każda z willi mogła pomieścić około 30 pacjentów, którzy mieszkali tutaj na miejscu w szpitalu. I co do willi numer 9 pojawiło się gdzieś w internecie zdjęcie właśnie tej willi, na której rzekomo na jednym z okien można zobaczyć jakąś twarz wewnątrz budynku. Oczywiście wiadomo, no, trzeba brać to z dużym przymrużeniem oka, natomiast gdzieś taką informację udało mi się znaleźć, dlatego też o tym mówię. Także to na dzisiaj by było tyle. Mam nadzieję, że film z Bangour Village Hospital podobał Wam się. W linku, w opisie podlinkuję Wam dokładne miejsce, gdzie można zaparkować auto. Zresztą jak wbijecie na mapach Google Bangour Village Hospital, poprowadzi Was dokładnie pod samą bramę wjazdową do szpitala. Jeżeli chociaż częściowo doceniacie te filmy, podobają Wam się, to zapraszam do subskrypcji, żebym wiedział, że warto robić kolejne. Trzymajcie się, do następnego. Hej!